Halo, dzień dobry, Tyson Fury wjeżdża. Niestety nie trafiliśmy tutaj dobrze z formą i Tyson jest lekko przetrenowany. No ale zobaczymy, jak mu pójdzie. Miejmy nadzieję, że właśnie dobrze. W jego drugiej walce w formule MMA w Federacji UFC. W jego debiucie, no, w jego ostatniej pierwszej takiej walce oficjalnej, no to było fajnie, bo był pokaźny, pokaźny knockout. Jak będzie dzisiaj, zobaczymy. Fury kontra Ayala. Również bardziej doświadczony zawodnik. Nieco lepszy bilans procentowo, bo 12 zwycięstw i 9 porażek, a nie 10, jak miał nasz tutaj poprzedni rywal. Wygląda na nie jakoś turbomocnego, taki chucherkowaty trochę, ale to są pozory, to na pewno są pozory, bo pamiętajmy, że to waga ciężka, także tutaj wszystko może się wydarzyć. Zobaczymy. Tyson, no trzymaj się, trzymaj się. Nie wiem, czemu się teraz tutaj pojawił Wilson Ayala, no nieważne. Coś się zbagowało chyba, dobra.
Essentially went exactly as he drew it up. A win by clutch knockout to immediately emerge on the radar
No. Kara za przetrenowanie?
fighters around the world.
Nie wiem, jak to tam ze staminą będzie wyglądało teraz. O właśnie, od razu parter. No i tutaj trzeba będzie kombinować.
Is being noise. We'll see if he can keep that trend going here.
Ktoś tutaj jest sprytny i wie, że na pięściarza obalenia mogą być idealną bronią, prawda?
Man, how dole out damage with the ground and pound.
No ale może sędzia podniesie. Może sędzia podniesie, bo się za wiele nie dzieje. Panie sędzio.
Is a throwback fighter.
Panie sędzio, weź pan to podnieś. Podnieś pan to.
Oh, man, his ground and pound striking realm in MMA, and he's as good as it gets.
No teraz zaczął coś tutaj działać. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Niestety trzyma mnie.
He's allowing his opponent to get up, and when he does, he creates
No jest dosiad skubany. Skubany zrobił dosiad.
Crazy accuracy and efficiency with these ground and pound strikes here, and if you're the opponent,
No za wiele Tyson tutaj teraz nie może zrobić.
the referee's going to stop the fight.
Nic nie może zrobić właściwie. Teraz jest szansa na przetoczenie, ale nic z tego. Nie zwracajcie uwagi na jakieś dziwne dźwięki. Oh god damn it.
Making these shots count. Useful strike there, the ground and pound.
No nie. No tak być nie może, słuchajcie. Tak to być nie może. O mój Boziu. Dobra, Tyson. No nie możemy się ruszyć, słuchajcie.
He's winning here.
Nie pozwala nam wstać.
Bottom fighter here, maybe looking to hip escape DC.
Wiele obrażeń to on nam tutaj też nie zadaje tymi ciosami.
Control now.
O kurde,
All right, so he's
ale konsekwentnie nas trzyma w tym parterze i to jest problem. No żółw teraz.
him in a little bit. Back mount now.
Będzie duszenie? Jest duszenie.
Naked choke. We'll see if he can
No tego nie chciałem właśnie. Tego się obawiałem.
No Tyson powinien z tego wyjść.
Not panicking because
Wydaje mi się, że nie powinno być problemu. I może to wykorzystamy. O właśnie, teraz jesteśmy z góry. Teraz to Tyson.
Here, staying busy.
Tyson Fury jest z góry, mili państwo. No nie. Gość tak kontruje te przejścia w tym parterze,
Next with a right. Fury going to work here from guard. Nice combination there.
że to jest problem.
Everything he throws is with
Udało się. O mój Boziu, od razu dosiadł.
great position for him here. He's got the full mount. See if he can get that ground pound going.
oh, he's got to be calm, but he can't rush.
Trzymaj się.
A lot of times guys get to the full mount, they get nervous.
Trzymaj się, bo to nie ma żartów.
They're like, oh my goodness, I'm winning. Reality is, you're winning, but it can change in a matter of
Mhm. No są problemy, są problemy, słuchajcie, są problemy.
drop his hips, be really heavy at the corner base, and then just
I nie wstaniemy, nie wstaniemy. Gość to tutaj przetrzymał.
so that he can try to get his flying
Niestety, ale to... Teraz się uda, teraz się udało, dobra.
patient. Ground and pound is such a
I wracamy do stójki w końcu.
Beautiful jab there. It's one thing to have length, of course.
Oj.
It's another to use it effectively.
No.
Beautiful job with that jab.
Dobra. No i będzie obalenie. Kolejne. A może nie, może nie, może Tyson to wybroni, dokładnie. Udało mu się.
Stop the Muay Thai glove.
No i nie, no i znowu gość. Gość będzie szedł w te obalenia. W sumie mu się nie dziwię, widać, że to jego taktyka, ale proszę, Tyson już tutaj jest mądrzejszy, on się uczy.
Gets the fight to
On się uczy z walki na walkę. Teraz on jest z góry. Pięknie. I możemy go poobijać. Otóż to.
outstanding ground and pound.
Otóż to. Otóż to, wariacie.
In terms of making sure that every strike counts, not an issue for him.
A. No i dawaj, tłuczemy go. Dobrze, dochodzą, dochodzą. Tam te proste niektóre fajnie się przebijają. Przez gardę.
Staying busy off of it there. Nice offense plus block.
No jesteśmy z góry. No taki ma styl ten typ, no. Taki ma styl.
All right, he's sort of hanging out here.
Nic z tym nie zrobimy, możemy wstać. Udaje się wstać, okej.
Not great body language here.
Panie Fury, panie Fury.
Fury gets back up again.
No.
Starting to do some really significant damage to the body here, and there.
O. No i kolejne obalenie. Ech, wydaje mi się niestety, ale runda przegrana pierwsza. Gość tymi obaleniami tutaj, no, Tysona pocisnął. Chociaż te tutaj, proszę, pokazują. Aha. Dobra, pokazują różne akcje. Świetna runda.
Round, we want to go
Coach mi mówi, że to była świetna runda. I mówi, że wyglądała na wygraną.
Znaczy, no ja chciałbym mu wierzyć, ale mam szereg wątpliwości.
All right, now.
Defense, defense.
Just misses there with the left.
A dlaczego ten uppercut nie wleciał?
Well, he continues to do a nice job here attacking on the leg, closing the guard.
Dobra. Spokojnie, spokojnie.
The offensive fighter.
Lessons learned in boxing class. Hands up, chin down.
No i znowu, znowu, znowu obalenie. Poszukał obalenia i je znalazł. Poszukał obalenia i je kurde znalazł. No co wykombinuje, co wykombinuje?
Couple hammer fists there.
Na razie to są takie...
With the ground and pound strike.
Na razie tak szczuję tylko. Że no tutaj w półgardę z lewej albo z prawej, no nie wiesz, nie wiesz.
Valuable separation.
Czy uda się wstać po siatce? Niestety nie, niestety się nie uda.
Oh, he's got the ground and pound going now. All right, he's very comfortable fighting off his back, DC. This looks like he's trying to hip escape.
Aha, aha.
Yeah, he's trying to hip escape or maybe look for a Kimura.
No nie, to było zbyt piękne.
All right, so pretty good damage here with the ground and pound. Nothing superficial about
O, i teraz zaczynają się kłopoty, słuchajcie.
Oh, yeah, he's landing very accurately, and he's landing to get
No właśnie.
trying to isolate an arm, DC.
He needs to move his hip back to
Już jest po gierce, niestety, ale na boty
He might get a finish here. This might just be a matter of time.
nie jestem w stanie. Tyson Fury będzie klepał. Tyson Fury będzie kurde klepał. No już jest GG. Ech. Na tym poziomie z tymi botami to jest tutaj, tu będzie masakra, jak będą te submission duszenie to jeszcze, ale dźwignie, no to kiepsko. No pozamiatał Tysona parterem, no pozamiatał Tysona parterem.
Gets it done by Let's get to Bruce Buffer. He has your official decision.
Tyson Fury przegrywa.
Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at 1 minute, 45 seconds of round number 2.
No i moi drodzy, i co teraz? I co teraz? To jest pytanie.
Declaring the winner by submission due to an armbar, the Gentleman.
By submission. Ta.
He is all smiles and job done by submission.
The gentleman. Me, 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 me.
Before the fight that he was going to surrender.
Super.
That's exactly what
Super, super, naprawdę, świetnie. No niestety, kurde, niestety przegrywamy drugą walkę, no jest 1-1 bilans.
And his opponent is known.
No i ta kariera nie będzie taka usłana różami, słuchajcie. Nie ma tutaj możliwości cofnięcia, restartu ani nic. No nie, no ciśniemy. Ciśniemy tak jak jest, no. I to jeszcze typem, który tylko właściwie stójkę, nie? Tylko pięściarsko tutaj stoi. No zobaczymy, zobaczymy. Nie ma co płakać, słuchajcie, trzeba liczyć na to, że uda się faktycznie coś więcej zdziałać.
No mam taką nadzieję, kurde. Kurde, no mam taką nadzieję, bo jeśli nie, to będzie, oj, <laughs> będzie źle później. Oj, później będzie naprawdę źle. No nic, moi drodzy. Aleksander Gustafsson mistrzem wagi półciężkiej. Taki to pożyje, prawda? A my bilans 1-1. Z kim kolejna walka? Kolejna walka, moi drodzy, z Dimą Lebedewem. Lebediewem. Jak zwał, tak zwał. Dobra, nie przedłużam. Dzięki, moi drodzy, za oglądanie. Pamiętajcie, żeby stawić łapę w górę i suba na kanale. Trzymajcie się i do następnego wszystkim. Do zobaczyska. Siemano, cześć, hej.